Zacznę od podziękowań. Tej imprezy tutaj w ogrodzie nie byłoby, gdyby nie Stasia, którą wszyscy znają. I nie wiem, Stasiu,
Uciekła. Tu jest, tu jest.
Pokaż się, pokaż się.
czy, czy mogę podać imię i nazwisko? Wszyscy znają.
Numer telefonu.
Na wszelki wypadek zakończę Stasia. Wszyscy Stasię znamy. Internet Stasię stopniowo pozna. Bardzo dziękuję Kazikowi też, jak gdyby podsumuję w ten sposób, wszyscy Kazia znają.
Brawo.
Ogromne podziękowania zarówno Państwu, że Państwo przyszliście i że możemy się spotkać, no i przede wszystkim organizatorom. Myśmy nie organizowali tego. Natomiast okazuje się, że to jest taki spontaniczny początek, który oznacza wiele rzeczy. Po pierwsze, uruchamiamy, a, no i nie, nie mieliśmy zamiaru, żeby robić imprezę, to, to powstało spontanicznie, ale uruchamiamy nowy cykl. Ten cykl będzie zatytułowany Pożegnanie z trzecią R P, a i, czyli obok Salonu Ludzi Wolnych będą toczyły się kolejne odcinki Pożegnania z trzecią R P. Pożegnanie ma być optymistyczne, dlatego że Salon Ludzi Wolnych koncentruje się na analizie przeszłości, będzie w dalszym ciągu opowiadał. Pierwszy odcinek trzeciego sezonu ukaże się w poniedziałek najbliższy, nosi tytuł Naród Wybrany. Kolejne kontynuacje opowiadania o narodzie wybranym będą w kolejnych odcinkach. Myślę, że to wszystkich zainteresuje. Dlaczego o narodzie wybranym? Dlatego, że dochodzimy do źródeł tych wszystkich problemów, które ma nie tylko Polska i Polacy, ale tych wszystkich problemów, które ma de facto cały świat zachodni. A ponieważ te wszystkie problemy ma cały świat zachodni, to ma je również cały świat.
Więc naród wybrany. Natomiast drugi cykl, czyli pożegnanie z trzecią R P, jest poświęcony w całości projektowaniu lepszej przyszłości i to projektowanie obejmuje, w zasadzie będzie obejmowało wszystkie dziedziny, wszystkie, jakie Państwo są sobie w stanie wyobrazić. Co więcej, do omawiania poszczególnych dziedzin będą zapraszani fachowcy. Dzisiaj pierwszą osobą, może nie pierwszą, ale bardzo ważną z grona fachowców, którą, którą zaprosiliśmy, jest pan Krzysztof Tytko, który opowiadał o wszystkich problemach związanych z próbą zachowania w polskich rękach zasobów geologicznych, które znajdują się na terenie Polski, czy na terenie dzisiejszych, w dzisiejszych granicach trzeciej R P. Będę odróżniał o tyle trzecią R P Polski, że Polska jest pewną ideą i granice Polski są szersze niż, niż dzisiejsze granice trzeciej R P. Polska jest wszędzie tam, gdzie żyją Polacy, a i Polska jest pewną ideą, a, a i polskość oznacza pewną ideę. No i oczywiście będziemy tą ideę definiować. Ja tej definicji, no, której ja bym e, sprzyjał dzisiaj, może nie nazwę, e, ale to jest taka idea, która moim zdaniem w historii Polski no, się przewija. E, I ci wszyscy, którzy wspierają ideę polskości, no, są częścią narodu. Czyli jeżeli zapytał mnie pan Ireneusz, jak jechaliśmy samochodem tutaj, czym się różni naród od społeczeństwa? Naród rozumie i wspiera ideę polskości. Społeczeństwo idei polskości czasami w ogóle nie rozumie i nie widzi potrzeby definiowania polskości, tylko tyle, że posługuje się językiem polskim i zamieszkuje na terenie Polski. Więc, więc w pewnym momencie jak gdyby no, trzeba będzie wprowadzić to rozróżnienie w ten sposób, żeby zmniejszała się ilość członków społeczeństwa, którzy nie czują się narodem. I no wtedy później następne pytania w stosunku do nich będą, to czujecie się członkami którego narodu, bo może się okazać, że skoro się nie czują członkami narodu polskiego, to być może czują się członkami narodu na przykład żydowskiego, albo ukraińskiego, albo niemieckiego. No, za każdym razem należy zapytać i być może uzyskamy, albo sami sobie odpowiedzą na to pytanie, ale to spowoduje, że Polacy zrozumieją swoją inność. I teraz na świecie raczej z większą sympatią na tle tego typu narodów spotykają się Polacy i natomiast propaganda i media wbijają Polakom do głowy, że jest odwrotnie. To znaczy, że te narody, które wymieniłem, spotykają się ze zdecydowanie większą sympatią naród polski, ze, z żadną lub wręcz z niechęcią, z nienawiścią. Tak nie jest. Jeżeli Polacy poczują swoje poczucie, jak gdyby zrozumieją swoje poczucie godności i swoje miejsce na ziemi, no to sytuacja będzie bardzo szybko się zmieniała. I to dosłownie będzie się zmieniała w oczach. Jak mówię o miejscu na ziemi, no to naród jest oczywiście połączony, powiązany z ziemią. Ziemia nas nie tylko żywi, o czym jutro będzie opowiadał Tomasz Berbeka, znaczy opowiadał w nagraniu, które, które tutaj będziemy robili. To jest wykładowca, były wykładowca Uniwersytetu Kalifornijskiego i nie tylko. I to jest osoba, która jest świetnym specjalistą od takich spraw jak gospodarstwa ekologiczne, gospodarstwa rozdrobnione, rolnictwo zdrowe i dokładnie takie, jakie w Polsce zawsze było. Krótko mówiąc, wracamy i powinniśmy, ziemia ma żywić, czyli ważne jest, hek, jeden hektar ma żywić. Jeden hektar jest w stanie wyżywić nawet dużą rodzinę. W związku z tym to, to wszystko, o tym wszystkim trzeba opowiedzieć, jak ma to się dziać. Ziemia żywi, ziemia broni. Ziemia może być też...
I chroni.
Broni, chroni. Ziemia może być też takim pasem handlowym, który no, też przynosi dochody. Akurat Polska jest tak wyjątkowo korzystnie położona, że z samego transferu handlowego no, możemy czerpać ogromne zyski. W tej chwili robi się wszystko, no, na tym polega między innymi to niszczenie polskiego transportu, na przykładzie P K P Cargo, żeby polskie firmy nie profitowały w tranzycie. Więc jeżeli polskie firmy, które będzie się przetaczał przez Polskę, jeżeli polskie firmy nie będą profitowały w tranzycie, to samo może dotyczyć blokowania polskich portów, blokowania Bałtyku i tak dalej. Tylko po to, żeby Polska nie profitowała w tranzycie. Będziemy blokowani na różne strony, na różne sposoby. W tym blokowaniu i niszczeniu Polski bierze, brał, będzie brał udział tak zwany rząd trzeciej R P a i politycy trzeciej R P, którzy no, ewidentnie pracują przeciwko Polakom.
Nielegalnie.
Pan Krzysztof Tytko, Tytko z kolei opowiada o zasobach geologicznych naszej ziemi. No i to jest kolejny obszar, który wymaga szczególnej ochrony. Będziemy opowiadali, dlaczego akurat ten obszar, podobnie zresztą jak kilka innych takich strategicznych, newralgicznych, wymagają zapisów konstytucyjnych w nowej konstytucji. I ta Polska, o której będziemy opowiadali, zaczyna się od nowej konstytucji. Z kolei nowa konstytucja zaczyna się od zaledwie jednego założenia, które Polacy muszą zrozumieć. To założenie brzmi bardzo prosto, mianowicie Likwidacja i delegalizacja wszystkich partii politycznych. I dopiero po zlikwidowaniu i zdelegalizowaniu wszystkich partii politycznych możliwe będzie stworzenie ustroju, nie ukrywam, demokracji parlamentarnej, ale nie spatologizowanej tak, jak spatologizowane zostały wszystkie systemy demokracji parlamentarnej na Zachodzie. No i o tym będziemy opowiadali również w ramach tego cyklu Salon Ludzi Wolnych, jak doszło do tej patologii. Zaczęła się ona w Anglii, dlaczego w Anglii, o tym opowiadam. Jak zaczęła się patologia z systemem demokracji parlamentarnej w Anglii? No oczywiście od utworzenia partii politycznych. Dlatego, że tej strukturze dominującej zarządzanie czy przechwycenie partii politycznych wydało się najprostszym sposobem na zarządzanie. To jest niezwykle proste, tworzy się partię polityczną, dostarcza się do tej partii politycznej pieniądze, ta partia polityczna wówczas rośnie. Jeżeli partia polityczna przestaje być posłuszna, wówczas traci źródła finansowania. Do tego dochodzi korupcja liderów i to, do tej korupcji dochodzi zawsze. W związku z tym, nawet jeżeli ktoś jest sympatykiem Konfederacji, to musi wiedzieć, że Konfederacja prędzej czy później, jako również partia polityczna, ulegnie patologii. Nawet jeżeli ci ludzie wyglądają na aniołów i każda partia polityczna, nawet jeżeli zostanie stworzona przez anioły, ulegnie korupcji. No i to jest nasz przekaz w stronę pana Mentzena, który jest obecnie szefem Konfederacji, w stronę każdego następnego guru, w stronę pana tego z południa, burmistrza, burmistrz Siemianowic.
Prezydent.
Każdy, kto stworzył w stronę pana Gadowskiego i tak dalej.
Prezydent, prezydent.
Każdy, kto stworzył partię polityczną, prędzej czy później ulegnie patologii i Polacy muszą to wiedzieć. To jest bardzo proste założenie, bardzo proste zdanie. Założyłeś partię, zmierzasz do przejęcia władzy, chcesz uczestniczyć w systemie trzeciej R P, oznacza, będziesz prędzej czy później spatologizowany, nie jesteś w stanie w tym systemie zachować czystości zasad. System jest tak, tak skonstruowany. Stąd zaczynamy od tego postulatu. To jest projekt numer dwa, a jeżeli po uruchomieniu projektu numer dwa naród nie zacznie się budzić, będzie uruchomiony projekt numer trzy, na razie go nie nazwę. Tych projektów jest więcej niż trzy. I, i na, jak gdyby, no nie chcę do kamery mówić, ile ich jest, ale będzie ich tyle, żeby w pewnym momencie naród zrozumiał, że zmierzamy do rozwiązania. Nie ma takiej możliwości, żeby znaleźć rozwiązanie jakiej, jakiejkolwiek sprawy, również tej, które należy podtrzymać i będzie podtrzymywał pan Krzysztof Tytko, natomiast nie ma rozwiązania dla tych spraw w obrębie systemu trzeciej R P i to będziemy udowadniać. System trzeciej R P, obojętne czy zgodnie z prawem, czy niezgodnie z prawem, każdą sprawę, którą będzie mógł rozstrzygnąć przeciwko Polakom, rozstrzygnie przeciwko Polakom. Dziękuję uprzejmie.
Może jakieś pytania są? Marku.
A może są pytania, tak przepraszam.
Czy my prześlemy jakieś ultimatum tym ludziom, którzy oszukują Polaków, którzy po prostu prowadzą Polaków na manowce swoimi wypowiedziami, nagraniami? Tego jest ogrom.
I działania.
Tutaj można by nazwiska wymieniać, ale wstrzymam się.
Ja wiem, już, już mówię, nie będziemy wysyłali tego ani pocztą, ani listami poleconymi.
Bez kamery.
E, dlatego czekaliśmy na uruchomienie kamery. Ultimatum de facto jest nagrywane i rozejdzie się po internecie. To, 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 to co możemy powiedzieć, tak, absolutnie.
Wystarczy, żeby byli świadomi.
Wystarczy, że włączą sobie komputer albo posłuchają sąsiadów i się dowiedzą.
Tak.
Ja mam taką sprawę, dlaczego się społeczeństwu nie mówi, że my jako wyborcy swoim głosem upoważniamy polityka, żeby za nas decydował, a tym samym upoważnia, a tym samym powierzamy mu swój los, los ojczyzny i przyszłych pokoleń. Tego nigdzie nie słyszałem. Nas... A dlaczego?
Mogę odpowiedzieć, żeby, żeby taka krótka odpowiedź.
Proszę.
Dlatego, że system trzeciej R P od początku był pomyślany jako oszustwo.
Tak.
Od początku, czyli od roku osiemdziesiątego dziewiątego. W związku z tym wszystkie te zapytania i postulaty trafiają w próżnię, dlatego że no po to się stawia oszustów na czele pewnego państwa, które też jest oszustwem. Po to się tworzy konstytucję, która też była oszustwem.
Żeby to państwo zniszczyć.
Wszystko tutaj jest oszustwem, po to, żeby Polaków niszczyć.
Tak.
W związku z tym żaden z pańskich postulatów nie będzie spełniony, na przykład, żeby wyborca był szanowany, żeby spełniać postulaty wyborcy, dlatego, że będzie robione wszystko, żeby pana zniszczyć. I teraz jedyne, czego pan może się spodziewać po trzeciej R P, to to jest to, że najpierw będą próbowali odebrać panu majątek na rozmaite sposoby. Może pan mówić sobie, co chce. Później będą panu na wszelkie sposoby odbierali kolejne fragmenty wolności, czyli na przykład nie będzie pan mógł.
Tak się dzieje.
To próbuję panu wytłumaczyć. W związku z tym to pytanie, dlaczego oni się, dla, dla, dlaczego na przykład się nie mówi o tym czy o tamtym, no dlatego, że głos mają media, które są w rękach tych, którzy, których zadaniem jest pana zniewolić. Media nie są w ręku Polaków. Media są po to, żeby ludzi oszukiwać. No i stąd ludzie wpadli w dezorientację, nie bardzo to rozumieją. Część się wyłączyła, czyli nie uczestniczy w polityce. Inna część zajmuje się wyłącznie własnymi sprawami, bo próbuje się jakoś w tym wszystkim uratować. Natomiast bardzo mało jest osób, które próbują tą sytuację rozwiązać. I jak przypuszczam, gdybym pana zapytał, to zna pan takich osób bardzo niewiele. I teraz w związku z tym normą jest to, że wszyscy próbują uratować samych siebie, ale zbliża się czas, w którym zrozumieją, że dopóki będą próbowali uratować samych siebie, to nie uratują ani samych siebie, ani swoich rodzin. I, i dlatego tak otwarcie nazywam, jak głęboki jest to problem, żeby zrozumieć, że albo Polacy zaczną się budzić jako, jako naród Mówię o tej grupie świadomej, albo Polacy się nie obudzą i wtedy wszyscy są skazani na zagładę, bo taki był plan od początku.
Jeszcze jedno pytanie i nie będę pytał.
Proszę uprzejmie.
Media mediami, ale od czego jest rozum? To znaczy, że gro wyborców nie używa rozumu?
Tak.
Nie.
Niestety.
Jeszcze raz.
Cudownie.
Manipulowanie.
Socjotechnika, której użyto, była taka, bo używa się socjotechnik, żeby po pierwsze zmniejszyć ilość rozumu każdego i do tego służyła program deracjonalizacji, czyli tworzenia takiego chaosu, w tym takiego chaosu informacyjnego i równocześnie wrzucania takiej ilości informacji, które de facto zmniejszają ilość, jak gdyby poziom inteligencji u odbiorcy. No to do tego służą wszelkie TikToki, nie TikToki i tak dalej. No po to jest ta masa informacji, żeby wywołać coś, co nazywamy deracjonalizacją, czyli odwrotem ludzi od własnej inteligencji i od rozumu. I to jest zjawisko powszechne. Teraz, żeby to zjawisko zawrócić, należy najpierw opowiedzieć, na czym polega odwrót od rozumu i na czym może polegać powrót do rozumu, to znaczy powrót do rzeczywistości. Najbliżej rzeczywistości są ludzie, którzy zostali przy prostych zasadach i przy prostym rozumowaniu. Ale ci, mówię na przykład o rolnikach z niewielkich gospodarstw i tak dalej. Jeżeli on żyje tak samo, jak żył wcześniej, to on tylko nie rozumie, po co mu się do tego, co on robi i wie, co chce robić i wie, jak to trzeba robić, po co mu się do tego wtrąca jakaś tam Unia Europejska.
Dokładnie.
Po co mu liczy zwierzęta na podwórku, po co mu liczy kury w kurniku i tak dalej, i tak dalej.
Chipuje jajka.
Dlaczego mu zaczyna dyrygować, co on ma robić ze swoim lasem, zaczyna, dlaczego zaczyna mu dyrygować, jak mają rosnąć drzewa w jego lesie i tak dalej. Ale generalnie cały ten program zidiocenia, no bo w pewnym momencie taki człowiek dochodzi do wniosku, że żyje wśród idiotów. To obojętne, czy ten człowiek żyje w Portugalii, czy w Polsce, no de facto widzi ten poziom idiotyzmu.
Tak.
Takim najmocniejszym wykwitem idiotyzmu była, było otwarcie Olimpiady w Paryżu, który pokazywał, do jakiego poziomu może dojść zidiocenie.
Pio sobie tak.
Już nie chcę tego omawiać. Więc to jest, to sięga dużo dalej niż, niż poziom, e, nie wiem, przypinania każdej kurze jakiejś łatki pod tytułem policzona przez, kura policzona przez Unię Europejską. I żeby zabić tą kurę i zrobić sobie rosół, no trzeba uzyskać zgodę w urzędzie gminy. Jak się okaże, że to dalej jeszcze funkcjonuje i ludzi nie zabiło, no to być może urząd, który wyda zgodę na zabicie kury, będzie już w Warszawie i będzie przypominał Pałac Kultury. Więc to, to nazywam deracjonalizacją.
Panie Marku, czy policja będzie pierwszą ofiarą tego systemu? Czy policja zostanie rozbrojona przez Ukraińców i czy
Sądy.
No właśnie.
Docierać do policjantów, żeby sobie uzmysłowili, że oni są jakby na tej pierwszej linii strzału tego systemu, bo nie zostawią.
Ale, ale to jest oczywiste. To znaczy ten system, czyli system bestii, jeżeli chodzi o Polaków, no wcześniej przewidział to, żeby wymieszać polskie społeczeństwo ze społecznością ukraińską.
To tak, bo
Jeżeli się okaże, że Polacy zaczynają budować struktury oporu, to jest absolutnie pewne, że coraz więcej, że stworzą system, w którym policjantami zostają Ukraińcy.
jeszcze U P A.
Stworzą system, w którym prokuratorami będą Ukraińcy, stworzą system, w którym sędziami będą Ukraińcy.
Tak.
I dopóki Polacy się nie oprą, czyli nie zrozumieją, w którą stronę to zmierza, to będzie to zmierzało w stronę kompletnego odebrania Polakom wolności.
Jak to uświadomić policjantom, że oni są takim zagrożeniem?
Tak. Całkowitego. To się odbywa w sposób ciągły, czyli policjanci też oglądają internet. Najlepsze uświadamianie to jest wybieranie tych kanałów, które nie zajmują się czymś, co nazywam waleniem prętem po kratach, czyli wprowadzaniem informacji czasami prawdziwych, czasami mniej prawdziwych, które poza zdenerwowaniem i wywołaniem jakichś tam uczuć negatywnych niczego więcej nie wnoszą. Natomiast mało jest takich kanałów w internecie, które, w których Polacy zastanawiają się nad rozwiązaniem tej sytuacji. Ja bym szanował te kanały, w których jest namysł nad rozwiązaniem tej sytuacji, a nie samo miauczenie pod tytułem co nam zrobią i gdzie wybuchnie za chwilę bomba jądrowa.
Tak. Oczywiście.
Mogę powiedzieć tak intuicyjnie, żadna bomba jądrowa w krótkim czasie, na pewno nie na terenie Polski, nie wybuchnie. Bardzo możliwe, że na terenie Europy też nie i być może nigdzie. I tak jest ten plan. Natomiast walenie prętem po kratach będzie się odbywało w sposób ciągły i to walenie będzie się nasilało, dlatego że oni w ten sposób próbują zagłusz, zagłuszyć taki głos, jak w tej chwili Państwo słyszą. To znaczy, żeby wrócić do rozumu, zastanowić się nad tą, nad tą sytuacją i zmienić ją od podstaw. W tym sensie nazywamy ten cykl pożegnaniem z trzecią R P.
Tak.
Dlaczego Ukraińcy?
Z bardzo prostego powodu. No po to został stworzony naród ukraiński pod koniec dziewiętnastego wieku. No, to ja już tak mogę szybko odpowiadać.
Wołyń. Drugi Wołyń nam zapowiedział.
Wystarczy sobie przypomnieć, po co stworzono naród ukraiński. Był to projekt dokładnie stworzony w tym samym czasie, co syjonizm.
Nazista.
No i proszę sobie wyciągnąć dalsze wnioski, nie będę opowiadał całej tej historii od połowy dziewiętnastego wieku do dzisiaj, ale jest to historia od początku zaprojektowana przeciwko Polakom.
Autor ten sam. Tak.
I y, y, morderstwa na Wołyniu, tak w tej chwili y, skwapliwie skrywane przez tych y, y, ludzików, jest y, przede wszystkim, i to nie są nasi rządzący, tylko
Naszych rządzących również.
To oczywiście.
to są to jest ekipa kompradorska, która służy wyłącznie działa przeciwko Polakom.
Okupanci tam.
Więc mówienie o naszych rządzących jest bardzo głębokim błędem, a czasami celowym nadużyciem, bo to nie są nasi rządzący, to jest agentura.
Nieporozumienie.
I to jest agentura, która ma polskość i Polaków zniszczyć. I tak, i tak Polacy muszą zrozumieć, że tak to działa.
Ale kto o to pyta?
Natomiast dlaczego Ukraińcy? Bo po to zosta- został stworzony naród ukraiński. Krótko mówiąc, tu jest pewien scenariusz w tym i ten scenariusz w tej chwili jest realizowany. W związku z tym, jeżeli ten naród ukraiński zostanie skierowany przeciwko Polakom, no to jest element planu, który jest realizowany od stu pięćdziesięciu lat.
Tak.
Heniu.
Jeśli można. No bardzo mnie pan zasmucił tym, że te młode partie, które się tworzą, tak jak Konfederacja, która no, zaistniała już w Europarlamencie, jak P J J, y, pana y, Rafała Piecha, że też będą skorumpowane i niestety czeka ich to,
Dwóch Polaków tylko. Sami Żydzi.
Dodam, z absolutną pewnością.
co...
Oczywiście.
Jeżeli poda pan chociaż pół argumentu, że tak się nie stanie, wówczas wejdziemy w dyskusję.
Rozumiem. Nie, na razie...
Natomiast daję panu gwarancję tysiącprocentowe, dlatego że ja jestem, jeszcze raz, ja mam wykształcenie matematyczno-fizyczne.
Inaczej nie powstałyby nawet.
I teraz, jeżeli pan użyje prostej statystyki, która z tych partii stworzonych, która doszła do Sejmu, nie uległa te, temu
Mm. No
No właśnie.
O
zjawisku,
nie ma takich.
właśnie, nie ma.
Nie ma.
dobrze, no to proszę wyciągnąć po trzydziestu, czyli to jest pytanie dotyczące inteligencji.
Człowiek.
Jeżeli po trzydziestu pięciu latach zrobimy listę tych partii, listę tych zdrad i tego, co oni robili przez te trzydzieści pięć lat i nie ma ani jednego przypadku pozytywnego, to czas najwyższy wyciągnąć wnioski, dlaczego tak się stało. Dlatego, że to jest wystarczająca próbka statystyczna, żeby wreszcie takie wnioski wyciągnąć. I to jest komunikat zarówno do pana Piecha, jak i do wszystkich mędrców z Konfederacji, że w systemie partyjnym oni są skazani na patologię. Ja powiem więcej. Zjawiska patologii w każdej z tych partii w momencie, kiedy już zostali dopuszczeni do gry o miejsca w Sejmie, patologia tam już wystąpiła. Natychmiast. Co więcej, była to głęboka patologia, o której oczywiście nie wiedzą ludzie, którzy byli daleko od ugrupowań. Natomiast ci, którzy, nie daj Panie Boże, włączyli się do tych ugrupowań, działają, świetnie wiedzą, na czym ta patologia polega. Więc oni się patologizują w lot, natychmiast. Mówię o tych dołach partyjnych, które próbują cokolwiek zrobić na rzecz Polski i Polaków. Tam patologia jest automatem. Więc nie znajdę takiej osoby, która mi wytłumaczy i przedstawi argumentację, że być może zdarzy się cud i powstanie pierwsza partia, która w ramach tej trzeciej R P przez tą drogę sejmową zrobi Polakom dobrze.
Absolutnie.
Nie ma w ogóle takiej możliwości.
Wszystko pod kontrolą.
Dobrze.
Absolutnie.
Jest, jest, proszę Państwa, ja
Ja dodam, że największym panem jest pieniądz. Jemu się wszyscy kłaniają, tylko o sumę chodzi.
Wiemy o
I tu jest problem.
Ja wiem, ale nie jesteśmy w stanie wszystkich problemów omówić.
Dokładnie. Dokładnie.
Polityka monetarna to jest druga historia, którą trzeba omówić. Zasoby geologiczne to jest trzecia problematyka, którą trzeba omówić. Tych problemów. Rolnictwo to jest kolejne, de- demografia to jest kolejne, etyka to jest kolejne, edukacja to jest kolejne i nie wiadomo, co jest ważniejsze. Zdrowie to jest jeszcze jedno, bo będziemy też truci i już jesteśmy.
Jesteśmy
No jest.
Służba zdrowia będzie demoralizowana i już jest, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym ustawianie hierarchii, co ważniejsze, a co mniej ważne, jest absolutnie bez sensu.
zdemoralizowani.
Czy jutro w kościele.
To ja przepraszam, dziękuję. Chciałem podziękować.